Witam wszystkich. Nowy tydzień, nowa książka, nowa historia o magii. Właśnie skończyłam niedawno, że tak powiem, moją historię z tą książką. Interesują mnie runy. Symbole są dość ciekawe, ale to nie tak jak same symbole ciekawe. Runy można wykorzystać w różnych sferach życia. Nie tylko możemy z nich wróżyć, wiedzieć, co nas spotka, ale można tworzyć różne kompozycje run, gdzie one zaczną działać w swój sposób. Mogą to być sigile, mogą to być runy pisane, może to być sama jedna runa jako nasz amulet, talizman. Mogą być łączone ze sobą w słowa. Mówią słowa mocy. Ja to znam pod inną nazwą. W tej chwili wyleciało mi to z głowy. Jest przypisanie ich znaczeń. Tutaj mamy przypisanie znaczeń runy z literką alfabetu, bo runy są oczywiście z języka hebrajskiego. Jak się nie mylę. Tutaj mamy sigile. Bardzo ciekawie jest ta, o, tutaj jest, to jest funk klasyczny starszy i tutaj mamy odpowiedniki z kart tarota, oznaczenia, znaczeń co znaczą, nazwa, dźwięk oraz znak. Dźwięk to jest z alfabetu, czyli możemy tymi runami pisać, bo runa to jednak nie jest symbol taki sobie jakiś symbol magiczny, bo one są to, można powiedzieć, litery, z których możemy tworzyć różne kompozycje i one będą miały swoją odpowiednią moc. Tak właśnie, z run możemy tworzyć sigile, z run możemy tworzyć magiczne słowa. Tak samo pojedyncze runy mogą być naszymi talizmanami albo amuletami, w zależności jak się na to zapatrujemy i jak to chcemy użyć i co wymagamy. Książka jest taką podstawą objaśnienia o run i przygodach z nimi. Tutaj jest właśnie, jak widzicie, różnie wyrt napisałam, bo tak się ta runa nazywa.
Tak komuś się rzuciło. Jest to runa Odyna, jest to runa pusta, bez żadnego znaku. Moje runy to są kamienie. Jest to kamień naturalny, tak zwany tygrysie oko i ma symbole ładne, takie właśnie wyryte błyszczącym lakierem czy farbą jakąś zaproszone. No jest to po prostu bardzo fajnie wykonane, ładnie wykonane, ale już nie o kamieniach, nie o książce. Wróćmy do książki. Książka tutaj jest odpowiednik, jak widzicie, ładnie opisane, że do początku wróżby z runami. Jest to po prostu taka podstawa do run. Jeżeli się przymierzamy do jakiejkolwiek pracy z runami, no to tak, zaczynamy pisać. Jak zaczynamy pisać, uczymy się pisać, to pierwsze co robimy, poznajemy alfabet, literki, składamy je i zaczynamy tworzyć różne zdania, różne słowa. Tak samo jest właśnie tutaj z runami. Runy są takim trochę właśnie, które wymagają poznania ich od podstaw. Co, skąd, gdzie, jak, żeby to tak ładnie miało, że tak powiem, ręce i nogi. Co możemy ładnie tworzyć? Po prostu musimy poznać podstawę runy. Do czego możemy, o, właśnie tworzenie bindur. Tutaj sobie też popisałam, żeby widzieć, gdzie, w którym miejscu co się znajduje. To wszystko możemy używać, to wszystko możemy tworzyć, wszystko możemy łączyć. Czy to działa? Skrypt runiczny. Skrypt runiczny są to znaki, są to napisane razem znaki tworzące pewne słowo, czyli tak zwany skrypt. Ten skrypt ma pewne działanie zamierzone. I ja osobiście przetestowałam, wypróbowałam parę razy pewien skrypt runiczny w pewnej sferze życia i działał. Do czego był stworzony skrypt? Jaki jest zamiar magiczny jego, aby zadziałało, żeby przyciągnąć to właśnie, co chcemy? Zadziałał. Zadziałał, po prostu zadziałał. I tak więc jestem mile zaskoczona z tym, bo do run miałam takie, to nie jest takie, to nie jest, że tak powiem, nasze tutejsze, to jest taki, dla mnie to runy to było coś takiego, co jest z boku. Co jest z boku, co jest magiczne, Ale konkretnego takiego zdarzenia z nimi, no to tak, to może być w pewnych przypadkach łączone, tworzone, wróżone i tak dalej. Ale okazuje się, że nie. Do run może podejść każdy, kto ma chęć do nich i chce się ich nauczyć. Nie są proste w nauce, no chyba że mamy dar, że od razu połykamy, że tak powiem, każdą wiedzę. Ale co najważniejsze z runami, żeby je poznać i umieć z nimi współpracować, wiedzieć o symbolach to, co powinniśmy. Tutaj mamy inny alfabet. To po prostu musimy zacząć od podstaw. Podstawy, czyli całe wprowadzenie, wszystko. Tutaj jest spis treści. Jest. W każdej książce jest, oczywiście, że w każdej książce jest. Pokażę Wam spis treści, co ta książka zawiera. Runiczne talizmany, tak jak mówiłam, bindury, słowa zaklęcia, mantry z runami. W tej książce naprawdę jest dużo interesujących rzeczy. Ja tą książkę zakupiłam dość dawno i to było taka, zacznijmy z runami, nie zacznijmy. Trafiły w moje ręce karty runy, które nie sprawdzały się. One tak jakby nie chciały przekazać wiedzy, a jak już coś mówiły, to było to takie dziwne, takie jakby ogólne było i to tak nie wiadomo do czego przykleić, do jakiej sfery i tak dalej. Mój początek z runami nie był łatwy, nie był szybki. To było takie przekonanie się, bo dostałam kiedyś, gdzieś to nawet zaginęło mi, taki parę kartek właśnie było o runach i to właśnie sprawiło, że mnie te runy zainteresowały. I tak, ale co to, skąd to, gdzie, jak, dokładniej coś. Zaczęłam się nimi interesować. To były takie jakieś informacje w internecie, jakieś opowieści, że tak powiem, innych w internecie. I w końcu zdecydowałam się na tą książkę. Tutaj jest, gdzie możecie tą książkę chyba kupić.
Ale czy jest... Ja tą książkę kupiłam dawno i to nie było od nich, tylko z jakiejś księgarni wysyłkowej, co takie katalogi możemy otrzymać, gdzie są same książki i możemy zamawiać. Co właśnie z takiej księgarni, nie wiem, Klub Książki dla Ciebie, czy Świat Książki, ale chyba Klub Książki dla Ciebie, jakoś tak. W każdym razie zakupiłam parę książek, będą się pojawiały na kanale, będzie informacja o nich. Czy są nadal dostępne? Nie wiem. Ale jak pewnie wpiszemy tytuł, wpiszemy w internecie, to najprawdopodobniej coś znajdziemy, no bo jeżeli jest książka wydawana, to nie jest ona wydana jako jeden egzemplarz, prawda? Tylko jest ich parę, paręnaście albo parę tysięcy. W każdym bądź razie tak. Dla osób zainteresowanych runami, zaczęcia z runami, dobrze by było, należałoby w sumie zapoznać się z ich podstawą. Podstawową informacją o nich. Taką podstawową, konkretną. Polecam tą książkę. Można dzięki niej dużo zrozumieć, dużo się dowiedzieć o runach i ładnie z nimi współpracować. Tutaj są też oczywiście przykłady, magiczne formuły. One się nazywają mieszanki. Tutaj są, tutaj możemy imię wstawiać. Jak się co pisze. Jest to język polski oczywiście. Naprawdę, dla osób początkujących, zaczynających z runami, bądź mając podstawową wiedzę z runami i tak interesuje się nimi, ale takich dokładnych informacji, tak żeby gdzieś się dowiedzieć czegoś więcej, jak z nimi lepiej współpracować, jak wróżyć, jakie są ich znaczenia symboli, bindury, te różne schematy właśnie, jak tworzyć. Polecam tą książkę. Jest naprawdę warta uwagi. Zawiera odpowiednią treść, zawiera odpowiednie informacje, które są dla osób zaczynającymi, bądź początkującymi, bądź na którymś na początku etapów z runami, bo wiadomo, im dłużej w czymś siedzimy, im bardziej się interesujemy, tym więcej rozpoznajemy, więcej je używamy, zaczynamy tworzyć samemu własne bindury magiczne i to już tak wychodzimy poza ramy tej książki, że tak powiem. Ale naprawdę polecam, godna uwagi, bardzo interesująca, dobra treść, dużo można się dzięki niej nauczyć, dowiedzieć.
I co? Runy mają moc. Mają moc. I potrafią serio działać. Że tak powiem, zaklęcia runiczne, czyli te różne sigile, bindury i tak dalej. Aczkolwiek sigile to chyba nie są z run, ale można z run wykonać sigil, bo spotkałam się z tym. Działają, działają, mają moc, tylko trzeba po prostu znać symbole, odpowiednie symbole do użycia, aby tą energię wprowadzić w ruch, nadać im moc i uzyskać to, czego oczekujemy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia, usłyszenia w następnym filmiku z książką magiczną.